Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się tematem nawożenia tui i iglaków. Nawożenie tui i iglaków ma kluczowe znaczenie dla kondycji i urody tych roślin. Nie wiecie, jak się za to zabrać? Porady zawarte w tym filmie pomogą Wam uniknąć pomyłek. Iglaki, tuje i spółka. Bez tych roślin trudno wyobrazić sobie współczesne ogrody. Aby klejnoty mogły zachwycać pełnią blasku, wymagają odpowiedniej oprawy. Ta zasada odnosi się również do aranżacji ogrodów. Tuje oraz iglaki, jako wiecznie zielone tło, uwypuklają barwną urodę kwiatów. Wiosną i latem kwitnące krzewy oraz byliny pysznią się wszystkimi kolorami tęczy i roztaczają symfonię zapachów. Ale zimą większość z nich straszy nagimi gałęziami lub po prostu znika, przeczekując chłodne miesiące pod ziemią. Tymczasem tuje i iglaki, z wyjątkiem kilku gatunków z modrzewiem na czele, pozostają atrakcyjne na przekór niepogodzie. Zresztą iglaki są dekoracyjne same w sobie i to niezależnie od pory roku. Ogromna różnorodność drzew i krzewów iglastych pozwala tworzyć niepowtarzalne kompozycje oparte wyłącznie na tej grupie roślin. Możecie się o tym przekonać, przeglądając post, do którego link zostawiliśmy Wam w opisie. Pamiętajcie, że tuje to nie tylko klasyczne szmaragdy, czyli żywotniki szmaragd. Wybór odmian żywotników jest zaskakująco duży. Od kulistych karzełków, przez mini choinki i płaczące drzewka szczepione na pniu. Do tego dochodzą pokrewne gatunki z rodziny cyprysowatych, czyli podobne do tui cyprysiki, jałowce oraz mniej znane rarytasy, takie jak żywotnikowiec. A teraz przejdziemy do pielęgnacji iglaków i tui. Gwarantuję, że bez trudu uda Wam się znaleźć wśród iglaków, tui i pokrewnych gatunków kandydatów na dowolne stanowisko do każdego ogrodu i na taras. Warunek to odpowiedni dobór roślin do warunków panujących w danym miejscu. W pełnym słońcu sprawdzą się sosny lub jałowce. W cieniu choiny i cisy. Cięcie iglaków to temat rzeka, więc nie będę tutaj o nim za dużo mówiła. Generalnie można przyjąć zasadę, że rośliny cyprysowate o pędach pokrytych łuskami lub drobnymi igiełkami dobrze reagują na przycinanie. Co do iglaków, bywa z tym różnie. O ile cisy uwielbiają częste postrzyżyny, jodły za nim nie przepadają. Jednak są tematy, co do których iglaki, tuje i ich krewni trzymają wspólny front. Zdecydowana większość wprost uwielbia ściółkowanie korą sosnową oraz preferuje przepuszczalne, lekko kwaśne lub kwaśne podłoża, bogate w próchnicę. Nawożenie tych roślin to kolejna kwestia, co do której panuje zgodność. Rośliny iglaste i cyprysowate mają podobne wymagania względem składników odżywczych. Natomiast znajomość zapotrzebowania tych roślin na konkretne makro- i mikroelementy pozwoli Wam wybrać idealny nawóz do iglaków i tui.
A więc pojawia się pytanie, czym nawozić tuje i iglaki. Po przeanalizowaniu oferty nawozów dostępnych aktualnie na rynku oraz na podstawie własnych doświadczeń stwierdziliśmy, że możemy Wam z czystym sumieniem polecić nawóz zadbane iglaki z serii Target Natural. Jest to specjalistyczny nawóz do iglaków i tui wzbogacony mączką bazaltową, który jest dostępny w formie łatwego do rozprowadzenia granulatu. To w takim razie kiedy nawozić tuje i iglaki? Nawożenie warto rozpocząć już na etapie sadzenia. Przed umieszczeniem rośliny w wykopanym dołku należy zmieszać z glebą dziesięć do piętnastu gram nawozu zadbane iglaki. Na dalszych etapach uprawy, gdy rośliny już jakiś czas rosną w danym miejscu, nawożenie należy powtarzać kilka razy w sezonie. Wczesną wiosną, zależnie od pogody w marcu lub kwietniu, zastosujcie największą dawkę nawozu zadbane iglaki w ilości dwadzieścia pięć do trzydziestu gram na metr kwadratowy lub dwadzieścia do dwudziestu pięciu gram na roślinę. Postarajcie się rozprowadzić granulat równomiernie wokół rośliny, a następnie podlejcie. Przez resztę sezonu raz w miesiącu do połowy lipca zasilajcie rośliny tym samym nawozem w dawce piętnaście do dwudziestu gram na metr kwadratowy lub dziesięć do piętnastu gram na roślinę. Podstawę nawozu, czyli trzy czwarte zawartości, stanowią łatwo przyswajalne formy azotu, magnezu oraz żelaza. Azot stymuluje wzrost pędów, a tym samym sprawia, że tuje szybciej rosną. Magnez to ważny składnik chlorofilu, który tak jak żelazo bierze aktywny udział w procesie fotosyntezy. Oba pierwiastki wzmacniają wybarwienie igieł i łusek, przeciwdziałając ich brązowieniu. Pozostałe dwadzieścia pięć procent nawozu zadbane iglaki stanowi mączka bazaltowa. Naturalna, drobno zmielona skała bazaltowa obfituje w pierwiastki niezbędne roślinom, takie jak żelazo, magnez, wapń, potas, fosfor, siarka, mangan, miedź, bor, cynk, tytan, kobalt, jod oraz molibden. Składniki odżywcze są uwalniane stopniowo przez cały okres wegetacji, eliminując ryzyko zarówno przenawożenia, jak i wystąpienia niedoborów. A więc podsumowując, tuje oraz większość iglaków zachowują atrakcyjność przez cały rok oraz nie sprawiają problemów w uprawie. Jeżeli zapewnicie im absolutne minimum pielęgnacji, to odwdzięczą się szybkim wzrostem i pięknym wybarwieniem igieł bądź łusek. Do kluczowych zabiegów należy nawożenie tui i iglaków nawozem skomponowanym pod kątem wymagań tej grupy roślin. Zdjęcia powiedzą więcej niż słowa, a także myślę, że efekty właściwego nawożenia mogliście podziwiać na kadrach w tym filmie. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!